Cześć, tu Adam, witam wszystkich po elektryzującym tygodniu z Ligą Mistrzów, Ligą Europejską. Czas wrócić na ziemię i przypomnieć sobie, jak wyglądała poprzednia kolejka Premier League. 29. seria gier będzie omawiana w tym odcinku, tak więc zapraszam. No i na początek wjeżdżamy sobie do północnego Londynu. Tam ogromnie ważny pojedynek dla fanów zarówno jednej, jak i drugiej strony. Było to widać już przed meczem. I Tottenham, i Arsenal bojowo nastawieni do tego spotkania. Fani obu ekip pobili się przed White Hart Lane, musiała interweniować policja i to był już taki pierwszy incydent, który wskazywał, że tego dnia atmosfera będzie bardzo gęsta. Parunastu ludzi, którzy byli odpowiedzialni za inaugurowanie tych sporów, zostało zgarniętych, nie wpuszczonych na stadion. Takie informacje przynajmniej obiły mi się o uszy. No krwawo to wyglądało momentami. Takie słynne zdjęcie obiegło momentalnie angielski internet. Fana, który prawdopodobnie doświadczył rozbicia butelki na jego głowie. Krew się polała i niebezpiecznie to wszystko wyglądało. No ale obyło się na szczęście bez ofiar. Na te czasy już niestandardowa utarczka, ale w latach 80. za czasów hooligans takie incydenty były bardzo, ale to bardzo częste, dopóki tego rząd angielski nie posprzątał. Tak czy inaczej, mecz na White Hart Lane był naprawdę interesującym widowiskiem i każdego, nawet neutralnego kibica niezaangażowanego w konflikt pomiędzy Arsenalem i Tottenhamem mógł mocno do telewizora przykuć. Pierwsza połowa zwieńczona piękną bramką Aarona Ramseya. To, w jaki sposób piłka znalazła się w siatce, jest po prostu fenomenalne, także warto sobie tą sytuację w głowie zapisać. Świetnie całą akcję rozprowadził Danny Welbeck i to jest tylko potwierdzenie jego dobrej formy. Ostatnio po powrocie z kontuzji były piłkarz Manchester United spisuje się naprawdę całkiem nieźle. Dodatkowo jeszcze zastanawia mnie intencja Hectora Bellerina, bo jeżeli podanie na plecy Aarona Ramseya było celowe, to jest to maestria, jest to geniusz, jest to fenomenalny zamiar młodego Hiszpana. A jeżeli to było przypadkowe, to i tak, i tak wyszło to wszystko wręcz cudownie, efektownie, a Aaron Ramsey na pewno może tą bramkę postawić spokojnie obok tego fenomenalnego uderzenia w spotkaniu z Galatasaray, do którego możecie sobie zresztą sięgnąć, wystarczy wpisać na YouTubie Ramsey Galatasaray i zobaczycie, jak potężnie, jak wspaniale potrafi Walijczyk czasami także huknąć. Tak czy inaczej, 1-0 dla Arsenalu, no i drużyna Arsena Wengera prowadzi w tym arcyistotnym spotkaniu derbowym na White Hart Lane. Druga połowa jednak zaczęła nam się od niefajnego incydentu związanym z Arsenalem, mianowicie Francis Coquelin trochę postradał zmysły i zupełnie niepotrzebnie zaatakował Harry'ego Kane'a, mając już żółtą kartkę, podkreślam.
przy linii bocznej, prowokując tym samym Michaela Olivera do wyrzucenia go z boiska. Sam sędzia za bardzo nie miał nic do gadania w tej kwestii, żółta kartka się należała, czerwona w konsekwencji dla Francisa Coquelina również. Na pewno jest to duży cios, zwłaszcza w kontekście tak dobrze dysponowanego Tottenhamu, bo przypominam, że zarówno jedni, jak i drudzy, czyli Tottenham i Arsenal w tym sezonie mają wręcz fenomenalną, najlepszą chyba szansę na zgarnięcie tytułu od lat, bo konkurencja mocno śpi w tym sezonie, a niespodziewanie na pierwszym miejscu cały czas znajduje się Leicester, to znaczy teraz już coraz więcej ludzi przykuwa uwagę do ich dobrej formy i stara się wyobrażać ten możliwy scenariusz, czyli zwycięstwo Lisów, no ale to temat w tej chwili na inną rozmowę. Tak czy inaczej, po czerwonej kartce Coquelin scenariusz nam się troszeczkę odmienił. 60 minuta, 30 minut do zakończenia spotkania i Tottenham łapie kontakt. Toby Alderweireld znalazł się w polu karnym, kompletnie nieobstawiony, kompletnie niepokryty. No i uderzeniem koło Dawida Ospiny zapewnia bramkę, która daje remis Tottenhamowi. No i tym samym przywraca swoją ekipę do gry w tym momencie o pełną stawkę. Fani Tottenhamu wybuchnęli, jeszcze nie zdążyli ochłonąć, a już było 2-1 za sprawą Harry'ego Kane'a, który znowu po raz kolejny z konieczności z maską na głowie. Bramka reprezentanta Anglii dorównuje bramce Ramseya niewątpliwie. Piękne, fenomenalne uderzenie. Rozegrali to zresztą bardzo ciekawie zawodnicy Tottenhamu przy lewej chorągiewce rożnej. Harry Kane dostał piłkę, pognał tylko w zasadzie równolegle do linii końcowej i gdzieś tak z 16 metrów od bramki uderzeniem pięknym, podkręconym ogrywa Dawida Ospinę i zdobywa drugą bramkę dla Tottenhamu. Teraz euforia jest jeszcze zwielokrotniona. Tak więc niesamowite po prostu emocje na White Hart Lane tego dnia miały miejsce. Arsenal do tej drugiej bramki jakoś nie spieszył się z agresywnym atakowaniem Tottenhamu, zresztą to jest usprawiedliwione tym bardziej, że grali w dziesiątkę. No ale wcześniej także należy mieć na uwadze, że to Tottenham raczej prowadził grę i on był tą stroną dominującą, jeżeli chodzi o rozgrywanie, rozprowadzanie piłki w środku pola. Ale jak pokazał czas, na coś było jeszcze ekipa Arsena Wengera w tym spotkaniu stać. To już było po wejściu Oliviera Giroud na boisko, który również miał udział w tej akcji. Hector Bellerin i jego druga asysta tego dnia. Jeżeli miałbym wybrać w Arsenalu taką czołową postać tego spotkania, to byłby to właśnie młody Hiszpan, bo dwie asysty w piękny sposób wykreowane i nic dziwnego, że wiele aplauzu ostatnio Bellerin zbiera. Zagrywa do Alexisa Sancheza, ten ubiega praktycznie obronę Tottenhamu na czele z Hugo Llorisem. No i zagrywa piłkę obok francuskiego bramkarza, dając ten jeden jeszcze upragniony gol fanom Arsenalu. Tak ostatecznie kończy nam się już ten mecz. Rezultat zadowalający chyba w tym momencie tylko Leicester. Na pewno ani jedni, ani drudzy nie są usatysfakcjonowani po takim właśnie wyniku. No ale jeszcze 8 kolejek zostało do końca, tak więc sporo się w tym wyścigu mistrzowskim może wydarzyć. Świetne widowisko na White Hart Lane. Tottenham remisuje z Arsenalem 2-2.
Na Etihad Stadium obyło się bez niespodzianek. Co prawda, drużyna Remiego Garda przez 45 minut opierała się atakom The Citizens, ale później już kompletnie się pokruszyła, no i odpadła, odleciała na paręset kilometrów chyba od Etihad Stadium. To nie był mecz Remiego Garda i jego ekipy i to było widać w zasadzie od samego początku drugiej połowy, nawet jeszcze przed bramkami, przed tym riotem ekipy Manchesteru City. Zapowiedziałem to nieco przed chwilą, czterobramkowy szał, w jaki wpadł Manchester City, poskutkował no, zmiażdżeniem, zmiecieniem Aston Villa tego dnia z Etihad Stadium. Po drugiej bramce w zasadzie Aston Villa już nie istniała, Gabriel Agbonlahor stał w miejscu, obrona Aston Villa praktycznie tylko patrzyła się, jak rozgrywają piłkę piłkarze The Citizens. Pierwsza bramka to uderzenie Yayi Toure, który w swój, myślę, standardowy sposób strzela z okolic 11 metra, uzupełniając całą akcję i wykańczając ją dobrym, płaskim strzałem. Dwie kolejne bramki dokłada nie kto inny jak Sergio Aguero. Argentyńczyk jest w tym sezonie dla The Citizens nieoceniony. No, gdyby on również wyleciał, tak jak miało to miejsce w przypadku Kevina De Bruyne, to z ofensywą City mogłoby być krucho, ale w odpowiednim momencie znalazł w sobie pokłady formy. No i teraz je nam wszystkim eksponuje. Jedna z tych bramek zresztą fantastyczna, po przyjęciu piłki na klatę uderza praktycznie od razu, zostawiając w blokach Brada Guzana i nic dziwnego, że w tym momencie padła bramka, bo no, ta taka charakterystyczna dla Aguero przebiegłość w polu karnym uaktywniła się, no i odpowiednio zaowocowała tą właśnie bramką. Po bramkach Aguero mieliśmy jeszcze jedno trafienie Raheema Sterlinga. Obrońcy po prostu pozwolili Sterlingowi dojść do strzału i strzelić no, bramkę, która przełamuje jego no, niechlubną serię bez bramki, tak więc ważny ten gol i ten mecz również dla Raheema Sterlinga. City mocno się naładowało i myślę nastroiło do walki o mistrzostwo. Jeszcze nic nie jest tak naprawdę pewne. Dodatkowo jeszcze mecz w zapasie, tak więc sporo tych punktów Pellegrini ma do pozbierania. Czas pokaże, co się stanie z The Citizens. Jedno jeszcze po tym meczu jest pewne, Aston Villa coraz bardziej się załamuje i ja już praktycznie nie wierzę w to, że oni się utrzymają. To jest według mnie pierwszy kandydat do definitywnego, pewnego spadku. Na tę chwilę tak to wygląda. Randy Lerner musi sobie przemyśleć parę spraw i od nowego sezonu w Championship mocno wziąć się do roboty. Manchester City, Aston Villa 4-0. Newcastle, Bournemouth. No ten sezon dla Steve'a McClarena jest mocno przykry. Nie było chyba ani jednego okresu, który mógłby wszystkich jakoś mocno napawać optymizmem w tym sezonie. I nic dziwnego, że Mike Ashley, który wyczuł palący się pod nogami grunt, zdecydował się na zwolnienie Steve'a McClarena. Tak czy inaczej mecz z Bournemouth stanowił dobrą szansę, albo nawet bardzo dobrą szansę dla McClarena, żeby udowodnić, że coś jeszcze do zaoferowania Srokom w tym sezonie ma. Ale Nie można się dziwić fanom Newcastle, jeżeli przyjeżdża drużyna z najbardziej oddalonego od Newcastle w Anglii miasta i ogrywa w miarę spokojnie ekipę Srok 3-1. No, abstrakcyjny rezultat w kontekście tego, że nie była to przecież drużyna Chelsea, Arsenalu, Manchester United, nie był to angielski gigant, tylko był to Beniaminek Ediego Howe'a z Bournemouth. Tak więc cios podwójny, a może nawet potrójny, który myślę, że ostatecznie przypieczętował los McClarena. No ale zostawiając już biednego Steve'a w spokoju, skupmy się na poczynaniach jego drużyny w tym meczu. Rozpoczęło nam się to widowisko od samobójczej bramki Stevena Taylora, piłkarza, który po krótkiej kontuzji powrócił do składu z hukiem, rozegrał naprawdę no, 2-3 dobre, a pierwsze to naprawdę bardzo dobre spotkania. No a teraz mocno splamił sobie tą swoją kartę tym właśnie samobójem, pozbawiając dobrego startu swoją drużynę. W pierwszą bramkę zaangażowany był, co ciekawe, Joshua King, który w 70. minucie dokłada bramkę dla Bournemouth numer 2. Bramka Kinga no, w tym momencie dystansuje już dość mocno ekipę Srok i niektórzy fani zaczynają wychodzić, rozlegają się gwizdy, buczenie. Na pocieszenie tylko można dodać, że Ayoze Perez spisał się na medal w tym spotkaniu, bo jedną bramkę dla Srok urwał. No i jakoś jeszcze pewnie wyłożył tą nadzieję na tacy kibicom Newcastle. A skończyło się to wszystko bardzo, bardzo nieprzyjemnie, mianowicie Charlie Daniels nieobstawiony kompletnie. Fakt faktem, że jest to jeden z lepszych lewych obrońców w tym sezonie, ale no, zupełnie pozostawiony bez opieki, wjeżdża sobie przed bramkę Newcastle i strzela w boczny róg bramki, zapewniając dwubramkowe ostatecznie prowadzenie i dwubramkowe zwycięstwo ekipie Bournemouth. Mały błysk Charlie'ego Danielsa, duży błysk Bournemouth, cenne 3 punkty w kontekście walki o utrzymanie, które praktycznie staje się w 90-80% dla Bournemouth realne, jeżeli utrzymają tą formę. Newcastle jest w bardzo niekomfortowej sytuacji i coś musi Mike Ashley wykombinować, kogoś musi załatwić na to gorące krzesło, żeby swoją ukochaną, bądź też, nie wiem, finansowo odpowiednią drużynę uratować. Newcastle Bournemouth 1-3. Swansea gładko może nie, ale rozprawia się z Norwich. Kanarki mają ogromnego pecha i kierują się w stronę spadku, bo z taką grą, z taką serią i z małą wygrywalnością Alex Neil może już poważnie się martwić nie tylko swoją posadę, ale przede wszystkim o los swojej drużyny, bo na pewno mu na tym losie zależy. Gylfi Sigurdsson był główną postacią tego spotkania i pomimo tego, że takie szychy na trybunach się zjawiły jak łysy z przepraszam, Gianni Infantino, nowy przewodniczący FIFA, muszę być dyplomatyczny teraz w moim języku, <laughs> zjawiły się na tym meczu, to piłkarze nie dostali jakiegoś pozytywnego, mocnego kopa, no i raczej pogłębili się w takim średnim, albo może nawet słabym Premier League'owym widowisku. Nie ma za bardzo czego o tym meczu powiedzieć, poza bramką Gylfiego Sigurdssona, o której należy wspomnieć. Korzysta z jego usług bardzo mocno Alan Curtis i wciąż nieobecny Francesco Guidolin, który być może na przyszłym spotkaniu już znajdzie się na ławce trenerskiej. Tak więc jeżeli Swansea uda się utrzymać, to powinni wyściskać tego właśnie islandzkiego pana, bo Gylfi Sigurdsson robi dla łabędzi na finiszu kampanii naprawdę ogromną robotę. Swansea wygrywa bardzo istotny mecz z Norwich 1-0. Mówcie co chcecie, ale dla mnie Guus Hiddink jest poniekąd magiczny. Przyszedł po Jose Mourinho i w tej chwili, patrząc na jego statystyki, można przez chwilę odnieść wrażenie, że nie jest to jakiś super udany powrót na Stamford Bridge, ale zwracając uwagę jednak na jego fenomenalną serię 12 spotkań bez porażki w Premier League, no można zrobić duże oczy, tym bardziej, że pamiętamy wszyscy tą niemrawą Chelsea, która nie potrafiła się odpowiednio ułożyć do tego sezonu pod batutą The Special One. No a teraz inaczej zupełnie wygląda to pod kątem mentalności, pod kątem wiary w siebie. Tutaj troszeczkę na nosie zagrała ekipie mistrzowskiej drużyna Marka Hughesa i myślę, że zasłużenie również miała swój akcent w tym spotkaniu. Chelsea nie zrobiła wystarczająco, żeby to spotkanie w cuglach wygrać, no i zapłaciła za to słono, bo 3 punktów nie udało się drużynie Guusa Hiddinka zdobyć. Na pewno pozytywem jest jednak Bertrand Traoré, młody wciąż napastnik Chelsea, ostatnio zachwyca wszystkich, łącznie ze mną. No świetna jest ta seria jego meczów z kolejnymi to bramkami. Przekładając to na język polskiej ulicy, można stwierdzić bez ogródek, że Bertrand Traoré jest niewątpliwie kotem. No ale kotem jest nie tylko Bertrand Traoré, jest nim także Xherdan Shaqiri, który w tym spotkaniu był takim typowym main manem w drużynie Marka Hughesa. Stoke skorzystało z jego usług. Najpierw zmusił on do solidnej interwencji Thibaut Courtois, a następnie miał ogromny udział przy bramce Mame Birama Dioufa, która w drugiej połowie rozstrzygnęła nam to spotkanie, no i ustaliła wynik na 1-1. Mark Hughes na pewno bardziej zadowolony wychodzi po tym meczu, ale Chelsea nie ma się co załamywać. Zostało, tak jak powiedziałem już poprzednio, 8 meczów do końca, a dla mistrza Anglii coraz lepiej ten sezon zaczyna się układać. Im bliżej jest końca sezonu, tym Chelsea bliżej jest również top 4, tak więc nie wiadomo, może jeszcze wszystko jest możliwe. Chelsea, Stoke 1-1.
O meczu z Southampton z Sunderlandem także dużo nie będę mówił. Remis, podział punktów na St. Mary's Stadium, ale to sam Allardyce może wychodzić z tego spotkania bardziej sfrustrowany i to jest dziwne, bo patrząc na pozycję obu zespołów w tabeli, można by rzec, że Ronald Koeman i jego święci pluliby sobie w brodę przy każdym wyniku niegwarantującym 3 punktów. Ten wynik się zrealizował, a pluć w brodę może sobie właśnie zespół Czarnych Kotów. 1-1 ostatecznie padło, ale przez większość meczu rezultat 0-0 był na tablicy świetlnej. Troszeczkę zamieszał nam w całej sytuacji, w całym meczu Jose Fonte i jego powstrzymanie Fabio Boriniego, ściągnięcie go do parteru spowodowało, że niestety musiał się pożegnać z murawą portugalski kapitan Świętych, zostawiając 10 swoich kolegów na boisku przeciwko głodnym czarnym kotom. No i ten głód w końcu się objawił, no i znalazł wyjście przy nodze Jermaina Defoe. Wydawałoby się, że ratownik Defoe po raz kolejny w tym sezonie stąpił na ziemię, by uratować się czarne koty i zapewnić im kolejne wybitnie ważne 3 punkty, ale głównym prowodyrem tego całego zamieszania pod koniec, no i popsucia humorów kibicom Sunderlandu był Virgil van Dijk. Środkowy obrońca Świętych znalazł się w bardzo dobrym momencie w polu karnym, no i pokonał włoskiego bramkarza, może nie jakimś wybitnym, ale silnym uderzeniem, wystarczająco silnym, żeby tutaj bramkę zdobyć i ugrać się dla Southampton remis w tym meczu. Sunderland więc nie skorzystał z tej wybitnej okazji na zgarnięcie 3 punktów w St. Mary's Stadium. Mecz pomiędzy ekipą Ronalda Koemana a Sama Allardyce'a kończy się, jak już mówiłem, remisem 1-1. Na Goodison Park kolejny mecz z udziałem Evertonu, który zapadnie na długo w pamięć. Jeżeli zrobilibyśmy konkurs na ekipę, która w tym sezonie stworzyła najwięcej widowisk, to w cuglach, jeszcze w przedbiegach, wygrałby ten kontest Everton. Ekipa Roberto Martineza sprawia, że nawet najbardziej pewny wyniku kibic jest w stanie zaskoczyć się kompletnie. Jak powiedział mi mój dobry znajomy, w pewnym momencie był kurs około 1000 na West Ham. To jest niezweryfikowana informacja przeze mnie, tak więc może tutaj trochę podkłamię, ale 1000 do 1, że West Ham nie wygra tego spotkania, pomimo czerwonej kartki, która nawiedziła Everton w pierwszej połowie, tak więc no, nawet bukmacherzy musieli mocno zapłakać po tym końcowym rezultacie, jeżeli udało się paru osobom ten wynik w odpowiednim momencie obstawić. Wynik spotkania otworzył nam Romelu Lukaku i to jeszcze w momencie, kiedy w 11-osobowym składzie Everton rozgrywał ten mecz. Później jednak mocno namieszał Kevin Mirallas. Reprezentant Belgii jest swoim największym wrogiem, który to już mecz kończy się czerwoną kartką dla Miralasa.
Zupełnie niepotrzebną zresztą. Musi posprzątać swoją głowę Mirallas, żeby ustabilizować swoją pozycję w składzie Roberto Martineza. Inaczej nigdy w pełni mu były menadżer Wigan i Swansea nie zaufa. No ale pomimo tego, że Everton grał w 10, to udało się na początku drugiej połowy zgarnąć drugą bramkę. Aaron Lennon fantastycznie znajduje się przed Adrianem, dając dwubramkowe prowadzenie, jak się okazuje, Evertonowi. Szok, niedowierzanie na ławce trenerskiej West Hamu i na pewno na trybunach gości, ale w pewnym momencie szala przechyliła się na stronę młotów. Pierwszy impuls, pierwszy sygnał do ataku bardziej skomasowanego dał Michail Antonio. Antonio jest po prostu niesamowity. Reprezentant Anglii, który jeszcze do niedawna grał w Championship, wyrasta w tej kampanii na jednego z pięciu najważniejszych zawodników ekipy Młotów. Druga bramka dająca remis pada po uderzeniu Diafry Sakho, który na boisku nam się w drugiej połowie pojawił z inicjatywy Slavena Bilicza. Uderzenie głową bardzo charakterystyczne dla Diafry Sakho, charakterystyczna również celebracja. No a trzeci gol pada w doliczonym czasie gry i mogę Wam chwilę dać na zgadnięcie, kto jest autorem tego trafienia. Dimitri Payet. Fenomenalny jest Francuz, nie wyobrażam sobie Euro 2016 bez głównego motoru napędowego zespołu Slavena Bilicza. Spotkanie obróciło nam się, tak jak powiedziałem, niesamowicie o 180 stopni. Everton zostaje z niczym, a po bramce Aarona Lennona na pewno wszyscy już myśleli, a dobra, to jak oni w 25 minut nie potrafili nic konkretnego stworzyć, to my już sobie ten mecz przyklepiemy. A tu lipa, West Ham wziął się do roboty, no i ostatecznie triumfuje nad The Toffees w tym meczu. Crystal Palace podejmowało na Selhurst Park Liverpool i na pewno większość kibiców The Reds miała w pamięci poprzedni pojedynek obu zespołów w tym sezonie. Przegrany na Anfield Road przez drużynę Jurgena Kloppa 1-2. Tutaj było mniej mile, ale no myślę, że największe pretensje mogą mieć do siebie Orły. Alan Pardew po końcowym gwizdku tam rzucał swoją kurtką, wkurzał się na ostateczny rezultat. Ja na jego miejscu postąpiłbym bardzo podobnie. Tym bardziej, że mecz przecież otworzył się bardzo dobrze dla Orłów. Bramka autorstwa Joe Ledleya pada po zamieszaniu w polu karnym Liverpoolu. Idealna, komfortowa sytuacja do dowiezienia tego wyniku do końca meczu, tym bardziej, że James Milner zasłużenie otrzymał czerwoną kartkę w drugiej połowie również. No i tym samym skrócił, zmniejszył szansę Liverpoolu na korzystny rezultat na Selhurst Park, ale Alex McCarthy, który wreszcie od września chyba nie grał w składzie Crystal Palace podstawowym, zastąpił Willa Hennessy Jednakże nie obyło się bez pecha również po jego stronie. Podał wręcz piłkę Roberto Firmino, a Brazylijczyk w takiej sytuacji nie miał nic innego do zrobienia, tylko strzelić bramkę. No i to też uczynił. 1-1. No a ostatecznie o wyniku końcowym zadecydował Christian Benteke, wpuszczony przez Jurgena Kloppa również w drugiej połowie. Bardzo sprytny rzut karny wywalczony przez Benteke. Damien Delaney niepotrzebnie kompletnie położył się, usiadł na murawie kolanami, zahaczając o stopę Christiana Benteke, nie powodując jego upadku, i to zaznaczam, to jest cwaniactwo po prostu boiskowe Christiana Benteke, że w tym momencie się wywrócił. Sędzia asystent widział to jak na dłoni i zasugerował się tym padem Christiana Benteke. Ja już nie będę teraz dyskutował, czy ten karny powinien być, czy też nie. Ja nie lubię po prostu sytuacji, kiedy zawodnik może biec dalej, a czując kontakt się wywraca. No ale nie będę już tego komentował. Christian Benteke podszedł spokojnie do jedenastki, wykonał ją prawie na dwa tempa, tak więc też było ciekawe, interesujące. No ale dobiegając do piłki jednak był w ruchu. No i Alex McCarthy po raz drugi tego dnia pokonany. Crystal Palace przegrywa z Liverpoolem. No i tak jak powiedziałem, ogromny pech cały czas nad drużyną Alana Pardew wisi. Crystal Palace, Liverpool 1-2. Swoje spotkanie przegrał również Manchester United. Pojechali w gości na The Hawthorns do West Bromwich. Tam na przestrzeni ostatnich paru lat ekipa United czuła się świetnie. Ostatni wynik 2-2 co prawda, ale poprzednie jeszcze spotkania pod Alexem Fergusonem praktycznie w 90% przypadków kończyły się zwycięstwami Czerwonych Diabłów. Tym razem było inaczej, a i nie bez przyczyny, bo głównym winowajcą tego wyniku według mnie jest Juan Mata. Sytuacja, w której pozbawił się występu w tym meczu Hiszpan, jest absurdalna według mnie. Pierwsza żółta kartka za powstrzymywanie wykonania rzutu wolnego. No a druga kara napomnienia to jakiś kompletny odlot Maty od rzeczywistości. Po co w takim momencie meczu faulować Darrena Fletchera tak daleko od własnej bramki? Zupełnie nieuzasadnione kopnięcie. Ja nie potrafię tego w żaden sposób obronić. Fani Czerwonych Diabłów na pewno także na Matę byli źli. Ostatecznie udało się Tony'emu Pulisowi przełamać złą passę. Udało się to uczynić również West Bromowi. No bo Tony Pulis tam jeszcze ze Stoke również miał problemy i z Crystal Palace z wygrywaniem z Manchesterem United. Zwycięstwo 1-0 West Bromu, a to wszystko za sprawą Salomona Rondona, który również ostatnio jest taką czołową, naprawdę mocną postacią tej ekipy. Salomon Rondon dostaje podanie z lewej strony po Cognoliego. 1-0, tak jak już powiedziałem, dość niespodziewany, ale myślę, że w kontekście tego, co zrobił Mata, troszkę bardziej akceptowalny, aczkolwiek na pewno nie w pełni, rezultat na The Hawthorns.
No i na zakończenie tego review przenosimy się na Vicarage Road, gdzie Watford Quique Sancheza Floresa podejmował zespół Claudio Ranieriego, czyli liderujące Leicester. Zostawiłem sobie lidera na koniec, bo chciałbym tutaj zakończyć tym ładnym akcentem w postaci bramki Riyada Mahreza. Oczywiście bramka kolejki będzie nieco inna, ale to spotkanie w zasadzie orbituje wokół tego jednego zdarzenia z właśnie reprezentantem Algierii. Poza Mahrezem fenomenalni byli również Jamie Vardy i N'Golo Kanté po raz kolejny w tym sezonie. Tak czy inaczej Watford miał swoje argumenty w tym spotkaniu, ale wobec jednego uderzenia Riyada Mahreza nie mógł nic uczynić. Pomimo tego, że Ben Watson praktycznie przez większość gry krył Algierczyka, to on i tak znalazł drogę do bramki. Piękne uderzenie z dystansu, odpowiednio mocne, żeby zaskoczyć Aurelio Gomesa i ten mecz w tym momencie definiuje nam się kompletnie sam. 0-1 taki ostatecznie rezultat pada na Vicarage Road na północ od Londynu. Leicester zgarnia 3 punkty, no i coś magicznego w tym zespole jest. 8 meczów pozostało, szansa na zdobycie 24 punktów, więc pula jest jeszcze bardzo, ale to bardzo duża. Wszystko jest możliwe. No i to by było wszystko, jeżeli chodzi o 29. kolejkę angielskiej Premier League. Zapraszam do odwiedzania stron podanych w opisie, tam oczywiście m.in. mój Facebook. Zachęcam również do lajkowania i komentowania materiału. Zapraszam jeszcze na uderzenie tej serii gier. Aaron Ramsey, długo się zastanawiałem, bo myślałem, czy by nie przyznać tej nagrody Harry'emu Kane'owi. Obydwa uderzenia piękne, ale coś bardziej takiego magicznego, technicznego było jednak w uderzeniu Aarona Ramseya i to właśnie trafienie Walijczyka postanowiłem się w tej kolejce wyróżnić. Pozostaje mi się już tylko się jak zwykle pożegnać, no i podziękować za stałe oglądanie mojego kanału i dokładanie się do rozwoju naszej tutaj Premier League'owej społeczności. Jeszcze raz dzięki, do zobaczenia w kolejnym materiale. Cześć!